Dzień dobry w poniedziałek dziewiątego czerwca. Zacznijmy dzień z przewagą. Na sam początek podsumowanie rynków. WIG dwadzieścia spadł o jeden i dwadzieścia sześć setnych procent do poziomu dwóch tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu punktów, a indeks WIG obniżył się o dziewięćdziesiąt cztery setne procenta do dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dwustu osiemdziesięciu siedmiu punktów. Obroty na giełdzie papierów wartościowych wyniosły niemal trzy miliardy sto milionów złotych. Wśród spółek z indeksu największych firm najmocniej spadały akcje Allegro o cztery i dwadzieścia jeden setnych procenta do trzydziestu trzech złotych i osiemdziesięciu trzech groszy. Na szerokim rynku uwagę zwraca wzrost Archicom o osiem i dziewięćdziesiąt dwie setne procenta do czterdziestu sześciu złotych i czterdziestu groszy. Niemiecki indeks DAX zakończył dzień z niewielkim spadkiem o osiem setnych procenta do poziomu dwudziestu czterech tysięcy trzystu czterech punktów. W Stanach Zjednoczonych indeks S i P pięćset wzrósł o jeden i trzy setne procenta, osiągając sześć tysięcy punktów. Indeks Nasdaq sto zyskał jeden procent i wyniósł dwadzieścia jeden tysięcy siedemset sześćdziesiąt jeden punktów w reakcji na pozytywny odczyt z rynku pracy. Wczoraj wieczorem złoty osłabł. Kurs dolara wzrósł o sześćdziesiąt jeden setnych procenta do trzech złotych i siedemdziesięciu sześciu groszy. Kurs euro lekko wzrósł o osiemnaście setnych procenta do czterech złotych i dwudziestu dziewięciu groszy. Ropa W T I Crude podrożała o jeden i dziewięćdziesiąt jeden setnych procenta, osiągając cenę sześćdziesięciu czterech dolarów i pięćdziesięciu ośmiu centów za baryłkę. Cena złota spadła o osiemdziesiąt cztery setne procenta do trzech tysięcy trzystu czterdziestu dolarów i sześćdziesięciu centów za uncję.
Gospodarka i makroekonomia.
Ministerstwo Finansów podało, że saldo rachunku bieżącego w marcu, liczone jako płynny rok, zmniejszyło się do minus czterech dziesiątych procenta produktu krajowego brutto. Eurostat informuje, że sprzedaż detaliczna w Polsce wzrosła w kwietniu o pięć i pięć dziesiątych procenta rok do roku. Zatrudnienie w Polsce w pierwszym kwartale spadło o sześć dziesiątych procenta kwartał do kwartału oraz o jeden procent rok do roku. Rada Polityki Pieniężnej uważa, że konieczne jest dalsze prowadzenie polityki nakierowanej na trwałe obniżenie inflacji do celu. Goldman Sachs wskazuje na rosnącą niepewność co do terminu kolejnej obniżki stóp procentowych. Narodowy Bank Polski poinformował, że oficjalne aktywa rezerwowe w maju wzrosły do dwustu piętnastu miliardów siedemdziesięciu pięciu milionów dwustu tysięcy euro. Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej zaproponowało podwyżkę płacy minimalnej w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym o trzysta dziewięćdziesiąt złotych do pięciu tysięcy dwudziestu złotych brutto. Organizacje pracodawców sprzeciwiają się, postulując maksymalny wzrost o pięćdziesiąt złotych, argumentując, że większa podwyżka zaszkodzi konkurencyjności gospodarki. Ministerstwo Finansów również popiera mniejszy wzrost. Resort Pracy chce jednak wdrożyć unijną dyrektywę ustalającą płacę minimalną na poziomie pięćdziesięciu pięciu procent średniego wynagrodzenia już w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, co zdaniem pracodawców należałoby przesunąć na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy.
Ministerstwo Klimatu i Środowiska deklaruje, że jeśli ceny energii elektrycznej w taryfach przekroczą pięćset złotych za megawattogodzinę, zostanie złożony wniosek o dalsze osłony. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej otrzymał sześćset trzydzieści wniosków o łączne dofinansowanie dla magazynów energii w wysokości dwudziestu ośmiu miliardów złotych. Ministerstwo Rozwoju i Technologii chce wprowadzenia kontraktu różnicowego dla firm energochłonnych z gwarantowaną ceną energii na poziomie dwustu pięćdziesięciu złotych za megawattogodzinę. Urząd Regulacji Energetyki zatwierdził Gaz Systemowi podwyżkę taryfy przesyłowej dla gazu o czternaście i osiem dziesiątych procent. Od pierwszego lipca roku dwa tysiące dwudziestego piątego wzrosną minimalne wynagrodzenia pracowników medycznych, które są powiązane ze średnią krajową. Lekarze ze specjalizacją będą zarabiać od siedmiu tysięcy siedmiuset do dwunastu tysięcy złotych, co oznacza wzrost o jeden do półtora tysiąca złotych. Farmaceuci, fizjoterapeuci, pielęgniarki i inni specjaliści od siedmiu tysięcy sześciuset do dziesięciu tysięcy pięciuset złotych, a pozostali pracownicy medyczni od pięciu i pół tysiąca do ośmiu tysięcy złotych. Szymon Hołownia zapowiedział, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt chce wprowadzenia podatku od nadzwyczajnych zysków banków. Jeżeli to rozwiązanie nie zadziała, partią poprze wakacje kredytowe. Wojsko unieważniło przetarg na śmigłowce S siedemdziesiąt i Black Hawk. Premier powołał międzyresortowy zespół do spraw rozwoju przemysłu obronnego. Eurostat poinformował, że produkt krajowy brutto wzrósł o sześć dziesiątych procent kwartał do kwartału zarówno w strefie euro, jak i w całej Unii Europejskiej w pierwszym kwartale bieżącego roku. Sprzedaż detaliczna w strefie euro wzrosła w kwietniu o jedną dziesiątą procenta miesiąc do miesiąca. Zatrudnienie w strefie euro wzrosło o dwie dziesiąte procenta kwartał do kwartału w pierwszym kwartale roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Produkcja przemysłowa w Niemczech spadła w kwietniu o jeden i cztery dziesiąte procenta miesiąc do miesiąca. Eksport z Niemiec spadł o jeden i siedem dziesiątych procenta, a import wzrósł o trzy i dziewięć dziesiątych procenta. Od pierwszego lipca roku dwa tysiące dwudziestego piątego wchodzą w życie nowe przepisy Unii Europejskiej, które wprowadzają obowiązkową weryfikację wieku dla dorosłych użytkowników internetu. Od tego dnia dostęp do mediów społecznościowych, stron pornograficznych i hazardowych będzie wymagał potwierdzenia wieku za pomocą specjalnej aplikacji. Rozwiązanie ma charakter przejściowy i będzie obowiązywać do czasu wdrożenia unijnego portfela tożsamości cyfrowej zgodnie z rozporządzeniem Digital Services Act. System handlu emisjami E T S dwa, który od roku dwa tysiące dwudziestego siódmego obejmie transport i budynki, może dodać średnio trzydzieści złotych do każdego tankowania auta przy cenie pięćdziesięciu pięciu euro za tonę dwutlenku węgla. W ciągu pięciu lat system wygeneruje trzysta miliardów euro wpływów w Unii, z czego trzydzieści miliardów przypadnie Polsce.
Rada Transportu, Telekomunikacji i Energii Unii Europejskiej przyjęła unijny plan działania w zakresie cyberbezpieczeństwa Cyber Blueprint. Były prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump zapowiada rozmowy handlowe z Chinami dziewiątego czerwca w Londynie po rozmowie telefonicznej z Xi Jinpingiem. Donald Trump wezwał do zniesienia limitu zadłużenia U S A, który obecnie wynosi trzydzieści sześć bilionów i sto miliardów dolarów. Argumentuje, że jego utrzymanie grozi bankructwem kraju ze względu na spory w Kongresie. Promuje ustawę One Big Beautiful Bill, łączącą obniżki podatków z cięciami programów socjalnych. Sekretarz Skarbu Scott Bessent wskazuje, że limit musi zostać podniesiony w lipcu roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Projekt Trumpa, krytykowany przez Elona Muska i część republikanów, może zwiększyć deficyt o dwa biliony czterysta miliardów dolarów w ciągu dekady, według Kongresowego Biura Budżetowego. Esposito z Citadel Securities ostrzega, że deficyt U S A to tykająca bomba zegarowa. Deficyt handlowy Stanów Zjednoczonych zmniejszył się rekordowo przy jednoczesnym największym w historii spadku importu. Kanadyjski deficyt handlowy osiągnął rekordowy poziom po tym, jak cła amerykańskie zdławiły eksport. Bank Centralny Indii niespodziewanie obniżył stopy procentowe o pięćdziesiąt punktów bazowych i jednocześnie zmniejszył współczynnik rezerw obowiązkowych. Wojsko Tajlandii zapowiedziało gotowość do przeprowadzenia operacji wysokiego szczebla w odpowiedzi na naruszenie suwerenności przez Kambodżę. W ostatnich dniach doszło do krwawego starcia na tle sporu granicznego.
Biznes.
Budimex w konsorcjum z firmą Deme Dredging ukończył kluczowe prace przy terminalu T trzy Baltic Hub w porcie Gdańsk. Powstała sztuczna wyspa o powierzchni trzydziestu sześciu hektarów, głębokowodne nabrzeże o długości siedmiuset siedemnastu metrów i głębokości siedemnastu i pół metra, a także plac kontenerowy. Umożliwiło to komercyjne uruchomienie obiektu. Inwestycja o wartości czterystu siedemdziesięciu milionów euro, czyli około dwóch miliardów złotych, zwiększa zdolności przeładunkowe Baltic Hub o półtora miliona T U rocznie do czterech i pół miliona T U, umacniając pozycję Polski jako logistycznego hubu Europy. Terminal należy do P S A International, Polskiego Funduszu Rozwoju oraz I F M Global Infrastructure Fund. Budimex planuje kolejne przetargi hydrotechniczne i dąży do osiągnięcia backlogu w tym obszarze na poziomie około jednego miliarda złotych. Akcjonariusze Orlenu obniżyli o około trzynaście procent wynagrodzenia zarządu, zmieniając podstawę jego wyliczania na średnią arytmetyczną z trzech lat. To pierwszy krok Ministerstwa Aktywów Państwowych w kierunku redukcji wynagrodzeń w spółkach Skarbu Państwa. M A P planuje podobne zmiany w takich spółkach jak Enea, P G E, Tauron czy P Z U oraz nową ustawę systemowo regulującą płace w nawiązaniu do przepisów ustawy o mrożeniu płac z roku dwa tysiące szesnastego. Obniżki mają poprawić ład korporacyjny, obniżyć koszty operacyjne i zwiększyć wartość spółek dla akcjonariuszy mniejszościowych.
N D I Development planuje budowę osiedla premium na dziewiętnastohektarowym terenie dawnej cukrowni w Pruszczu Gdańskim. Projekt obejmuje tysiąc siedemset mieszkań w cenie około dziesięć tysięcy złotych za metr kwadratowy. Inwestycja zakłada rewitalizację historycznych budynków przez pracownię A P A Wojciechowski oraz stworzenie infrastruktury miejskiej, w tym parku nad rzeką Radunią. Projekt realizowany będzie w dziesięciu do dwunastu etapach do roku dwa tysiące trzydziestego czwartego. Spółki Kaucja kropka P L, Krajowy System Kaucyjny oraz Polski System Kaucyjny otrzymały zezwolenia od Ministerstwa Klimatu i Środowiska na prowadzenie systemu kaucyjnego. System ruszy pierwszego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego i obejmie plastikowe butelki do trzech litrów, metalowe puszki do jednego litra, a od roku dwa tysiące dwudziestego szóstego także szklane butelki wielokrotnego użytku do półtora litra. P K P Cargo planuje przeprowadzenie zwolnień grupowych do tysiąca czterdziestu jeden pracowników w roku dwa tysiące dwudziestym piątym oraz do tysiąca trzystu osiemdziesięciu ośmiu w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Poczta Polska w latach dwa tysiące dwudziestym szóstym i dwudziestym siódmym otrzyma niemal dwa miliardy złotych na realizację usług powszechnych. Grupa Polskie Składy Budowlane planuje zdobyć dwudziestoprocentowy udział w rynku dystrybucji materiałów budowlanych w ciągu pięciu lat. Akcjonariusze Orlenu ustalili skład jedenastoosobowej Rady Nadzorczej. W jej skład weszli dotychczasowi członkowie zgłoszeni przez Skarb Państwa. Wojciech Popiołek jako przewodniczący, Michał Gajdus, Katarzyna Łobos, Ewa Gąsiorek, Kazimierz Mordaszewski, Mikołaj Pietrzak, Tomasz Zieliński, Piotr Wielowiejski oraz Marian Sewerski. Nowym członkiem została Ewa Sowińska, zgłoszona przez Nationale Nederlanden O F E. Do obsadzenia pozostaje jeszcze jedno miejsce. A teraz krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Czeski koncern Czechoslovak Group finalizuje budowę fabryki amunicji artyleryjskiej na Ukrainie. Zakład, którego lokalizacja pozostaje tajna, spekuluje się o Lwowie, Użhorodzie lub Łucku, rozpocznie produkcję pocisków kalibru sto pięć oraz sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, w tym modeli M sto siedem i L piętnaście. Umowa licencyjna z firmą Ukraińska Bronetechnika została podpisana jesienią roku dwa tysiące trzeciego. Zakład ma wzmacniać samowystarczalność militarną Ukrainy. C V C Capital Partners ocenia, że rynek europejskich przejęć staje się coraz trudniejszy ze względu na rosnącą konkurencję. Akcje Tesli zyskały na wartości w oczekiwaniu na złagodzenie sporu po wcześniejszym czwartkowym spadku o czternaście procent, który umożliwił inwestorom grającym na spadki zarobienie około czterech miliardów dolarów. Około dwudziestu dwóch miliardów dolarów wartości kontraktów rządowych spółki SpaceX jest zagrożonych, co może doprowadzić do istotnych zmian w wielu amerykańskich programach kosmicznych. J P Morgan zapowiedział zwolnienia analityków, którzy przyjęli oferty pracy z odroczonym terminem rozpoczęcia w innych firmach. Na rynku private credit pojawia się praktyka przekształcania pożyczek w nowe fundusze inwestycyjne, które pozwalają spłacać dotychczasowych inwestorów.
Założyciel funduszu Thoma Bravo stwierdził, że sektor private equity zszedł na złą drogę i odbiega od pierwotnej misji. Dyrektor generalny Giełdy Papierów Wartościowych w Teksasie powiedział, że trzydzieści pięć procent amerykańskich spółek publicznych nie kwalifikowałoby się do notowania na nowej giełdzie. Na Wall Street powraca praktyka sekurytyzacji kapitału mieszkaniowego, ponieważ właściciele domów wstrzymują się ze sprzedażą. Firma B C G zwolniła dwóch partnerów za pracę nad kontrowersyjnym planem reformy pomocy humanitarnej dla Gazy. Upadły startup Builder A I, wspierany wcześniej przez Microsoft, złożył wniosek o upadłość na podstawie rozdziału siódmego. Przyczyną było przejęcie większości środków pieniężnych przez wierzycieli w wyniku zawyżonej i sfałszowanej księgowości.
Transakcje i finansowanie.
Polski Światłowód Otwarty podpisał przedwstępną umowę na zakup stu procent udziałów w spółce Elsat należącej do grupy Vectra. Transakcja rozszerzy zasięg sieci o sześćset siedemdziesiąt tysięcy gospodarstw domowych w ponad osiemdziesięciu miastach. Finalizacja uzależniona jest od zgody Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. P S O planuje modernizację infrastruktury Elsat do technologii X G S P O N, oferując prędkości do ośmiu gigabitów na sekundę z zachowaniem otwartego modelu dostępu. Bank Gospodarstwa Krajowego przeznaczy cztery miliardy złotych na inwestycje kapitałowe w start-upy i scale-upy do roku dwa tysiące trzydziestego, koncentrując się na technologiach innowacyjnych i podwójnego zastosowania, takich jak analiza ruchu w sporcie i obronności. Inwestycje będą realizowane przez Fundusz Vinci, który planuje wsparcie trzydziestu projektów w ciągu trzech do pięciu lat. Forum X, fundusz inwestycyjny zamknięty, główny akcjonariusz Answear kropka com powiązany z rodziną Bajołków, przeniesie swoje akcje do dwóch fundacji rodzinnych, K B N S F i A B N F, odpowiednio w proporcjach siedemdziesiąt pięć i dwadzieścia pięć procent. Reorganizacja struktury właścicielskiej nie zmienia kontroli nad spółką. Komisja Nadzoru Finansowego w dniu szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku udzieliła licencji Towarzystwu Funduszy Inwestycyjnych Michael Strom. Spółka będzie mogła zarządzać funduszami F I O, S F I O, F I Z oraz funduszami zagranicznymi. Fundusze Resilience T F I oraz Value F I Z zainwestowały odpowiednio trzydzieści cztery i pół miliona oraz dziewięć i osiemdziesiąt dziewięć setnych miliona złotych w akcje spółki Wielton, obejmując odpowiednio dziewięć i dziewięćdziesiąt cztery setne oraz pięć i trzydzieści jeden setnych procenta udziałów. Sphinx Polska rozpoczął projekt wydzielenia i sprzedaży zorganizowanej części przedsiębiorstwa w celu realizacji układu w ramach uproszczonego postępowania restrukturyzacyjnego. Green Lanes, producent ekologicznego materiału Strumber, zadebiutuje na rynku New Connect szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Spółka kontynuuje budowę zakładu w Tarnawatce. Spółka MedTech Solutions rozpoczyna publiczną emisję akcji serii C o łącznej wartości do sześciu milionów i czterdziestu tysięcy złotych. Firma Pragmago przydzieliła obligacje serii D cztery o wartości pięćdziesięciu milionów złotych. Kupon wynosi cztery i dwadzieścia pięć setnych punktu procentowego ponad trzymiesięczny WIBOR przy redukcji zapisów na poziomie dwóch i siedemdziesięciu dziewięciu setnych procenta.
Niemiecki ubezpieczyciel Allianz prowadzi wstępne rozmowy dotyczące przejęcia europejskiej firmy zarządzającej kredytami Capital cztery, zarządzającej aktywami o wartości dwóch miliardów dolarów. Niemiecka firma Aequita negocjuje zakup aktywów olefinowych i poliolefinowych w Europie od koncernu LyondellBasell. Grupa Prada nabyła dziesięć procent udziałów we włoskiej firmie skórzanej Rino Mastrotto. J E P Holding rozważa sprzedaż udziałów w sieci kawiarni Pret a Manger przed potencjalnym debiutem giełdowym. Francuska spółka Ardian prowadzi rozmowy na temat zakupu nieruchomości przy Piątej Alei w Nowym Jorku o wartości jednego miliarda dolarów od właściciela marki Gucci, koncernu Kering. Fundusz Blackstone znalazł się wśród oferentów zainteresowanych zakupem ponad stuletniego biurowca w Paryżu o wartości ośmiuset milionów dolarów. Brytyjska firma outsourcingowa Mitie przejmie spółkę Marlowe w transakcji wartej czterysta dziewięćdziesiąt sześć milionów dolarów, obejmującej gotówkę i akcje. Niemiecka spółka Siemens Energy zastąpiła pakiet ratunkowy o wartości dwunastu i sześciu dziesiątych miliarda dolarów nowym finansowaniem bankowym w wysokości dziesięciu i trzech dziesiątych miliarda dolarów. Dzięki temu wznowi wypłaty dywidendy po czteroletniej przerwie. Brazylijska firma Suzano zapłaci jeden miliard siedemset milionów dolarów za przejęcie pięćdziesięciu jeden procent udziałów w nowym podmiocie, który będzie właścicielem marek chusteczek i papierów toaletowych Kleenex poza Ameryką Północną. Cała transakcja wyceniana jest na trzy miliardy czterysta milionów dolarów. Operator bankomatów Bitcoin, CoinFlip, rozważa sprzedaż firmy przy wycenie przekraczającej jeden miliard dolarów. Startup Anduril działający w branży technologii obronnych pozyskał dwa i pół miliarda dolarów w rundzie finansowania serii G, osiągając wycenę trzydziestu i pół miliarda dolarów. Rundzie przewodził fundusz Founders Fund.
Prawo i podatki.
Prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę nakładającą na deweloperów obowiązek ujawniania cen nieruchomości. Nowe przepisy wejdą w życie za miesiąc. Firmy będą musiały codziennie publikować aktualne ceny mieszkań na swoich stronach internetowych oraz zgłaszać je na portalu dane kropka gov kropka p l z podaniem stawek za metr kwadratowy i łącznej ceny lokalu. Zakazane będzie ukrywanie cen elementów dodatkowych, takich jak miejsca postojowe czy komórki lokatorskie. Prezydent podpisał ustawę wprowadzającą pierwszy pakiet deregulacyjny. Nowe przepisy zaczną obowiązywać za miesiąc i mają ułatwić życie przedsiębiorcom. Rzemieślnicy będą mogli działać w formie spółki kapitałowej, a rozprawy przed Krajową Izbą Odwoławczą będą mogły toczyć się online. Każda nowa ustawa nakładająca obowiązki na firmy będzie musiała mieć sześciomiesięczne vacatio legis, a wprowadzeniu nowego obowiązku ma towarzyszyć zniesienie innego, zgodnie z zasadą jeden za jeden. Sąd Ochrony Konkurencji i Konsumentów podtrzymał decyzję prezesa U O K I K o nałożeniu kary ponad dwudziestu pięciu milionów złotych na T-Mobile za wprowadzające w błąd reklamy oferty tysiąc dwieście gigabajtów za darmo przez rok. Sąd Najwyższy orzekł, że prezes, który mimo sądowego zakazu dalej faktycznie kieruje spółką, może odpowiadać za szkody wyrządzone kontrahentom, jeśli doprowadził do niewypłacalności firmy.
Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zatrzymała Michała R., byłego członka zarządu Orlenu, w sprawie dotyczącej możliwego narażenia spółki na stratę półtora miliarda złotych w związku z zawarciem trzech niekorzystnych umów na zakup ropy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Ministerstwo Finansów ostrzega przed rosnącą liczbą oszustw, w których przestępcy podszywają się pod Generalnego Inspektora Informacji Finansowej. Naczelny Sąd Administracyjny uznał, że ulepszenie programu komputerowego może mieć charakter twórczy i kwalifikować się do ulgi I P Box. Zlecanie takich prac na zewnątrz nie wyklucza preferencji podatkowych, o ile to zlecająca firma inicjuje i nadzoruje proces. N S A orzekł, że samorząd, który w czasie pandemii umorzył należności z tytułu najmu, nie musi od takich anulowanych faktur odprowadzać podatku V A T. N S A stwierdził, że rozbudowa zakładu w ramach decyzji o wsparciu nie wyklucza prawa do zwolnienia z podatku dochodowego od osób prawnych, jeśli spełnione są warunki decyzji. N S A orzekł, że pożyczka pieniężna udzielona przez polską spółkę spółce zależnej w Niemczech podlega podatkowi od czynności cywilnoprawnych, nawet jeśli środki trafiły na zagraniczny rachunek. Dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej wyjaśnił, że przedsiębiorca mający problemy ze słuchem może zaliczyć wydatek na aparat słuchowy do kosztów uzyskania przychodu, jeżeli zapewnia on skuteczną komunikację i bezpieczeństwo prowadzenia działalności. Spółka może zaliczyć do kosztów wydatki na benefity dla samozatrudnionych, takie jak pakiety medyczne, karty sportowe czy kursy, nawet jeśli nie są one częścią umowy. Sąd Unii Europejskiej uchylił decyzję E U I P O w sprawie znaków Zawsze biegnij za prezydentem oraz prezydenta. Sąd uznał, że różnice fonetyczne i wizualne są na tyle duże, iż nie istnieje ryzyko wprowadzenia konsumentów w błąd. Ministrowie transportu państw członkowskich Unii Europejskiej pod przewodnictwem Polski uzgodnili wspólne stanowisko w sprawie reformy praw pasażerów lotniczych. Odszkodowania będą przysługiwać po czterech godzinach opóźnienia zamiast po trzech. Nowe przepisy mają także wzmocnić prawo do zwrotu kosztów, uprościć zmianę danych pasażera i nałożyć obowiązek informowania oraz pomocy. OpenAI sprzeciwia się decyzji sądu nakazującej przechowywanie wszystkich rozmów prowadzonych w ChatGPT, w tym także tych wcześniej usuniętych. Firma argumentuje, że narusza to regulamin i prywatność użytkowników. Sędzia federalny w Bostonie tymczasowo zablokował możliwość zakazania wjazdu cudzoziemcom na Uniwersytet Harvarda przez administrację Donalda Trumpa. Administracja Trumpa nałożyła sankcje na czterech sędziów Międzynarodowego Trybunału Karnego. To odpowiedź na nakaz aresztowania premiera Izraela Benjamina Netanyahu oraz wcześniejsze postępowanie w sprawie domniemanych zbrodni wojennych w Afganistanie.
W projekcie ustawy budżetowej Donalda Trumpa znalazł się kontrowersyjny zapis o tak zwanym podatku zemsty, który umożliwia nałożenie nawet dwudziestoprocentowego podatku na inwestorów zagranicznych z krajów stosujących niekorzystne opodatkowanie wobec amerykańskich firm. Sąd apelacyjny w Tokio uchylił karę trzynastu bilionów jenów, czyli około dziewięćdziesięciu miliardów dolarów, nałożoną na byłych menedżerów TEPCO za skutki tsunami z dwa tysiące jedenastego roku. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na biznes update kropka p l. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.